Komisja Europejska po raz kolejny znalazła się w ogniu krytyki, tym razem w związku z filmem opublikowanym w mediach społecznościowych z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu. Po raz kolejny otwarcie zakłamano historię, mówiąc o obozie w Polsce i ignorując kluczowy kontekst historyczny, czyli fakt, iż był to obóz założony i obsługiwany przez niemieckiego okupanta. Krytycy argumentowali, że wzmianka o Auschwitz bez odpowiedniego kontekstu historycznego może prowadzić do nieporozumień i fałszywych oskarżeń wobec Polski i Polaków. Zarówno Muzeum Auschwitz, jak i polski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zwrócili się z apelem o poprawienie informacji i podkreślenie, że Auschwitz było niemieckim nazistowskim obozem zagłady zlokalizowanym na terenie okupowanej Polski. Apele te okazały się zresztą skuteczne, a w odpowiedzi na krytykę prezydent Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen dokonała korekty, wskazując, że Auschwitz było niemieckim nazistowskim obozem zagłady. Ta poprawka została pozytywnie przyjęta przez wszystkie organy naszego państwa, ale co chyba ważniejsze, sam fakt zwrócenia uwagi na tę kontrowersję wywołał dyskusję na temat odpowiedzialności historycznej i sposobu, w jaki przedstawiane są fakty. Sprawa ta rzuca również światło na ciągłą potrzebę edukacji i świadomości historycznej, aby zapobiec nieporozumieniom i niewłaściwym przypisywaniom odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, w tym wypadku nawet do narodów, które były ich ofiarami. Przyznanie się do błędu ze strony Unii Europejskiej jest więc bez wątpienia krokiem w dobrą stronę. A może uważacie inaczej? Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do klikania w dzwoneczek, subskrybowania naszego kanału, wsparcie naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.